Witamy Was w dzisiejszym odcinku. Przetestujemy kawę od Kizo, najnowszą. Bocian, co powiesz o tym wynalazku?
Co ja mogę powiedzieć? Drogie troszkę, no, siedem, sześć dziewięćdziesiąt dziewięć w Biedronce można kupić, no, troszkę dużo, nie?
Coś jak litr paliwa, bardzo przybliżona cena.
No teraz już tak, bo akurat
Ale pomimo tego skosztujesz ze smakiem, bo zapłaciłeś za to okrągłe zero złotych.
ze smakiem. Dokładnie.
Więc dzisiaj pijemy za jego.
Za darmo to uczciwa cena.
No właśnie. Otwieramy i degustujemy, bo nie ma co się rozczulać.
Uwaga i teraz cisza, asymyry. Spróbuj pierwszy.
Dobrze. Konsystencja jest klasyczna.
Klasyk.
Zapach bardzo intensywny. Nie powiem jak co.
A, to nie mów.
Dobrze. Także próbujemy.
Twoim smaczna myśl.
Wasze zdrowie. Bardzo słodka. Myślę, że dla cukrzyków to nie jest najlepsza opcja.
<laughs> Nie, to jest bez cukru właśnie.
No ale jest bardzo słodka, czyli myślę, że to jakieś się wkradły niedogodności co do tej tabeli wartości odżywczych.
A zobaczmy, jaka tam jest.
Jeszcze jeden łyk, żeby przemyć sobie kubki smakowe, żeby się rozlokowało po jamie ustnej.
O! To wodą mogłeś popić pierw. To pij to.
No ogólnie jest ta goryczka kawowa, trochę jest tu kofeiny, myślę.
To jest podwójne espresso, sto miligramów kofeiny.
Więc, więc myślę, że zasmakuje ci jako kawosz.
Dobra, czuć goryczkę.
Spoko, czuć, czuć tą kawową, kawowy posmak, to jest najważniejsze. Także nie jest to bubel. Myślę, że cena trochę wysoka, ale jak ktoś ma w kieszeniach trochę papierków, to można sobie sprawić. Teraz przejdźmy właśnie do oceny ogólnej w skali od jeden do dziesięciu.
Takie... Ja bym dał siedem.
siedem. No to ja myślę, że no piłem lepsze kawy.
Kupiłem podobną, w podobnym smaku za trzy złote, nie będę mówił gdzie i jaką.
Ja piłem też taką droższą opcję ze Starbucksa w Żabce, taką w szklanej, yy, w szklanej butelce i była o wiele lepsza, ale myślę, że za, te, za to opakowanie i za tą piękną twarz Kizo, jako że muzyki jego nie słucham, ale jest spoko tutaj marketingowcem, dam mu sześć i pół na dziesięć.
No to szklanej w końcu, nie? O proszę, pięknie.
Ale, bo głównie cena zawiniła, bo mogło być więcej.
Cena.
No ale
siedem złotych, no to trochę dużo.
teraz jest inflacja, trzeba oszczędzać na wakacje.
No trzeba, no trochę trzeba.
No także to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Wpadajcie na Instagrama chłopaków na ostro, tutaj będzie przypięty link. Tutaj będzie guziczek subskrypcji, to będzie latał. No i co, tyle od nas i trzymajcie się cieplutko. Do usług, chłopaki na ostro.